Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na czytania prywatne, a dzisiaj wiadomość od niego. Zobaczmy. On czuje się bezsilny. Problemy was przerosły, dlatego doszło do rozstania. Jednak on nie może się z tym pogodzić i pragnie spotkania. To był niepotrzebny wybuch emocji, jednak złe chwile minęły, a teraz jest pustka trudna do zniesienia. On bardzo cierpi. Nagle uświadomił sobie, że jest gotowy na zmianę, by ruszyć w nową stronę, w nowym kierunku. Wierzy, że wszystko można naprawić. Docenił cię dopiero, kiedy ciebie zabrakło. Wie, że jesteś wyjątkowa i pragnie odzyskać twoje serce. Jest tego pewien, jak niczego na świecie. Szalone pomysły chodzą mu po głowie. Jest gotowy na wszystko, bo ufa głosowi serca i zrobi wszystko, by ciebie odzyskać. Czuje, że jest jeszcze szansa na nowy start dla was i pragnie zaryzykować, bo szczęście sprzyja odważnym. Powodzenia, pa!